180 punktów, no. Da się to zrobić, ale musimy ogarniać. Ogarniamy szybciutko, szybciutko. Do końca mapy nagram i koniec. Banshee, dawaj. Sorry, resp na ciebie. Idziemy na A, szybko. Co to było? Co to? Co jest? Co ja zrobiłem? A, dobra, rozumiem wszystko. Się władowałem pięknie. No kurwa, chciałem go uratować. A, Boże. Ruscy wygrywają. No, pięknie, 4-7 staty. A szło tak ładnie. Nie, no nie lubię w czołgu albo w tam jakimś gównianym gównie. Nie. Dobrze. Dajemy na A szybko. No właśnie. Fuck, tam jest czołg. Tak myślałem. Lipa. B. No dobra, no to B. Co ja tu zrobię? No nic nie zrobię. Mogę kogoś uleczyć co najwyżej, ale to gówno da. Ulecz mnie. Może to coś da. Może to coś da. Holy shit. Kurwa, wiedziałem, wiedziałem. Ale to zmaściłem totalnie.
O Boże, Boże. Dlaczego, dlaczego? No i fajnie, bo też.
Macie tam w okolicy wrogi helikopter, odbiór.
Drugie miejsce, nie jest źle, no nie jest źle.
Do wszystkich, unieszkodliwiliśmy cel.
Super, pięknie, cudownie. Jestem mega graczem, pro! Kurwa. Pierdolę. Chociaż mam nadzieję, że nasz uciekł drugi. Gdzie? Gdzie padł? Gdzie padł? No kurwa. Dajcie mi uratować swojego, co? Chamie, ty giniesz za chwilkę. Mówię ci. Sierżant Szpaner. Kurwa, giniesz. Giniesz, mówię ci. Po prostu moment. Daj mi się zrespić spokojnie. No nie! Drużynowe leczenie. Kurwa, na chuj mi te drużynowe leczenie. Zaraz spadnę totalne, kurwa, na ostatnie miejsce. Kurwa, staty 4-11. Ja pierdolę. Tak PS, będę to wrzucał, kurwa, chyba. Myślę, z 3 godziny.
Macie wrogiego KMIC, odbiór.
Dobra, chociaż kogoś wyleczyłem. Zawsze jakiś tam plusik malutki. Dobra, na A, ja mam to w dupę, biegnę sam sobie na A. Chuj, pewnie padnę od razu, ale dobra. Nie szkodzi spróbować. Już to sobie po łbie. No wiedziałem, wiedziałem oczywiście, tak czułem. Gdzie ten szmaciarz pływa oczywiście. Kurwa, zaraz wezmę, nie, bazukę zaraz trzeba wziąć. Nie, w dupie to mam w sumie. <laughs> Moje zdecydowanie jest cudowne. Jeszcze to przegramy w końcu.
Dobra robota, panowie, cel przejęty, możemy wracać do bazy, odbiór.
Załapaliśmy się na punkt nawet normalnie. 4-13, super, jestem normalnie mistrzem. Jest też gdzieś tam jeszcze? Super, no, normalnie jestem mistrzem Polski. Kurwa, tam jest skurwysyn. Nie jest drabinka zasrana.
Płyń, płyń szybko, płyń, błagam. Nie zgiń, nie zgiń. Dobrze, nie zginę. Płyń teraz zginę, od razu już zdążę wyjść i zginę. Dobrze. Fuck! Jest dobrze. Drużyna do odrodzenia, tyle dobrze. Kurwa, no ja pierdolę. Dawaj, biegnij, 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 biegnij! Dawaj na C.
Uwaga, uwaga, do wszystkich jednostek. Cel został utracony. Odbiór.
Dawaj, szybko przejmujemy A, szybko, szybko. No kurwa. No nie, spaner znowu się wkurwiasz mnie, ziomek. Za co? Co ja ci zrobiłem takiego? Dobrze, ty jesteś tutaj na C. Na C, dobrze mówię?
Ej, masz apteczkę!
Tak, dobrze mówiłem, na C.
Do wszystkich, wrogi śmigłowiec w rejonie operacji.
A, kurwa.
Odbiór.
Spaner zabije cię, kurwa, kiedyś naprawdę. To ty to jadę szmatą. Poczekaj chwilkę. Poczekaj chwilkę, naprawdę to dostaniesz taki dojazd, że się nie pozbierasz. Uważaj, spaner tu jest, uważaj. No i powiedziałem. No i chuj. Czekaj, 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 ziomuś!
Dobry ostatni zryw! Straciliśmy wszystkie cele! Walczyć, bo będzie po nas!
Ja prowadzę. Głupi pomysł, bardzo głupi. No i gówno mi to dało, że zdążyłem mówić. Nie, proszę was. Kończmy już to, chłopaki. Drugie miejsce. Zajebiście, fajnie. Kończmy. <laughs> Zajebiste staty, no ale dobra, no jest drugie miejsce, fajnie. Dobra, w chuj. Wsparcie. Świnka jest.
Gin, gin, nie kurwa, no nie. Ja pierdolę, co się ze mną dzieje. Mówiłem, że nie jestem <laughs> wybitnym graczem w tą grę. Gram dla zabawy, tylko i wyłącznie. A z tego co widzę, to inni jadą mnie jak szmata. Technik, no dobra, niech będzie technik. Rozstawienie. Kurwa, no nie wierzę po prostu. Właśnie. Dawaj, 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 no jedziesz. Rób coś nie tyłem, debilu. Debilu! No. Sorry. <laughs> Sorry, ziomuś. Koniec, jeden punkt. Pięknie. Dokładnie o to chodziło. Twój zespół przegrał. A, już myślałem, że wygrał. No trudno. Jest drugie miejsce, chociaż staty nie są... Bóg wie, staty są tragiczne, że tak powiem. Punkty są, ale nic poza tym. Awans na 10. poziom. Super. Za co to naprawdę, naprawdę nie mam pojęcia. Kapral jednogwiazdkowy. Szturm. Pięknie, ładnie. 3000 punktów. Wsparcie 200. Przygwożdżenie 200. Drużynowe 200. Podbój 200. Dobra, no to co? Kończymy ten materiał. Widzimy się w następnym odcinku. Mam nadzieję, że wam się spodobało troszkę z Battlefield trójeczki. Liczę na to, że będzie więcej takich materiałów. Sorry za statystyki, ale mam nadzieję, że jest ok mimo wszystko. Na razie, witam was wszystkich. Żegnam was wszystkich serdecznie. Hejos!